Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, witam wszystkich zainteresowanych tym samochodem. Dzisiaj prezentuję Państwu Mitsubishi Space Stara z dwa tysiące siedemnastego roku. Taką ciekawostkę e, tylko powiem, auto zostało pierwszy raz zarejestrowane oraz dopuszczone oczywiście do ruchu w dwa tysiące osiemnastym roku, ale rok produkcji tego egzemplarza dwa tysiące siedemnasty, tak więc nie będziemy się dalej zagłębiać e, w historię tego rocznika. dwa tysiące siedemnasty rok, e, samochód można powiedzieć, że bezwypadkowy, na całej swojej powierzchni posiada pierwszy oryginalny lakier. E, w tym aucie lakierowany był przedni zderzak, e, nic do ukrycia tutaj e, nie mamy, nie ma takiej oczywiście potrzeby. Przedni zderzak lakierowany powtórnie, e, oprócz tego każdy element na tym samochodzie jest w fabrycznym, pierwszym, oryginalnym e, lakierze. Auto prezentuje się świetnie. E, Ja ten samochód osobiście e, sprowadziłem mm, około czterech, pięciu lat e, temu, jeśli się nie mylę. E, trzy lata temu, przepraszam, trzy lata temu ten samochód został sprowadzony osobiście e, przeze mnie. E, Użytkuje go mój brat. E, Teraz czas przyszedł na jakieś zmiany, tak więc ten samochód leci do sprzedaży. E, Chyba taką największą, e, największym plusem tego samochodu jest jego przebieg, pięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów oryginalnego, udokumentowanego przebiegu oraz oczywiście stan samochodu, e, mógłbym rzec, powiedzieć, że pedantyczny. E, auto na wyposażenie posiada, tak jak Państwo widzą, e, alufelgi, e, na z przodu, e, w maju tego roku wymienione tarcze oraz klocki hamulcowe, e, światła L E D do jazdy dziennej, co Państwo widzą. E, jest tutaj półka bagażnika. E, to jest śmieszne, że ja o tym mówię, aczkolwiek, e, w Mitsubishi, e, Space Starach w podstawowych wersjach nie była dostępna półka bagażnika. Trzeba było za nią srogo zapłacić, bo około tysiąc pięćset złotych, jeśli się nie mylę, e, w salonie przy odbiorze nowego samochodu, żeby ta półka była. Tutaj jest ta półka bagażnika, e, no jest to po prostu dodatkowy element wyposażenia. Auto oczywiście posiada klimatyzację, elektryczne szyby, centralny zamek, wspomaganie, e, dotykowe radio z CarPlayem oraz Android Auto, tak więc super do podróżowania, ale o tym za chwilkę. Skupmy się może na części właśnie lakierniczej tego samochodu, bo oczywiście prezentacja ma na celu pokazać Państwu samochód z jak najbardziej prawdziwej strony. Przepiękny, złoty, metaliczny kolor. Na tym samochodzie zaaplikowana powłoka ceramiczna, również w tym roku, tak więc przyszły właściciel ma naprawdę super doposażony samochód w bardzo dobrej, moim zdaniem, cenie. E, takie jakieś delikatne mankamenty, e, tutaj zadrapanie na tylnym zderzaku, e, to było, gdy ja już ten samochód sprowadziłem, więc od początku, e, tak też teraz to jest. E, z jakichś większych innych rzeczy, e, rys wgniotów, e, tutaj jak Państwo widzą, nic się nie dzieje, oczywiście brak jakiejkolwiek korozji. Auto jest zabezpieczone, e, antykorozyjnie również, e, od spodu. Tutaj z zewnątrz prezentuje się świetnie. E, kilka drobnych odprysków na przedniej masce.
Tutaj raz, dwa, gdzieś może kilka właśnie odprysków na przednim zderzaku. I to by było na tyle, jeśli chodzi o jakieś mankamenty. Jedno wgniecenie, gałęź pod blokiem w tym miejscu. Jest jeden taki punkt praktycznie niewidoczny. No ale ja czuję się zobowiązany do tego, żeby wszystkie mankamenty w samochodzie Państwu pokazać, ponieważ u mnie auto kupujecie ze znaną historią. Ja tutaj nic nie mam do ukrycia. Jest to auto używane w perfekcyjnym moim zdaniem stanie. Włączymy sobie światełka. Wszystko zmienione na jasną barwę, żeby właśnie podkreślić też to, że to auto jest bardziej nowoczesne. Włączyłem teraz światła, więc te na dole lampy w zderzaku tak naprawdę mogłyby to służyć jako halogen. Zgasły, bo to były światła do jazdy dziennej. Z zewnątrz, tak jak mówiłem, felgi czternastocalowe, alufelgi na oponie letniej. Do samochodu dorzucam oczywiście komplet kół zimowych, czyli felga stalowa, oryginalny kołpak i opona zimowa. Tak więc cały kompletny samochód trafia do nowego właściciela. Podświetlenie LEDowe tablicy rejestracyjnej, również wszystko bardzo ładnie wygląda. Jeśli chodzi o wnętrze tego samochodu, absolutnie nie ma tutaj żadnych śladów użytkowania. Tutaj właśnie mamy rzeczy, które jakieś tam były zmienione, żarówki, tak jak Państwu mówiłem, olej, filtry, stare rzeczy, wszystkie są w bagażniku. Oczywiście wykładzina oryginalna jest pod spodem, tutaj mamy gumową wykładzinę po to, żeby też sobie nie brudzić bagażnika z logo Space Stara właśnie, bardzo ładnie to wszystko wygląda. Podświetlenie bagażnika jest obecne, półka, tak jak mówiłem o tej ciekawostce również. Tak więc tutaj mamy w stu procentach kompletny samochód, nic z nim nie brakuje, żadnych plastików, przycisków, guzików i tak dalej. Wnętrze, tak jak mówiłem, czyste, zadbane, bez żadnych dziur, przetarć, plastiki, wszystko w bardzo dobrym stanie. Auto jest oczywiście pięcioosobowe. Na bocznych fotelach mamy mocowania Isofix, tak więc bardzo fajnie, bezpiecznie możemy zapiąć tutaj fotelik dla dziecka. Gumowe dywaniki, pod nimi oryginalne welurowe, dwa komplety dywaników, lato, zima, tak naprawdę latem wiadomo jeździmy na welurowych, zimą lub już taką jesienią, gdzie mamy więcej błota, wody i tak dalej. Warto zaopatrzyć się właśnie w takie gumowe dywaniki z szerokim korytkiem, żeby ta woda nie wsiąkała nam w tapicerkę. Miejsce kierowcy, pasażera wygodne, fotele w idealnym stanie, jak nowe. Autko ma przejechane pięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów. Tak więc co by tutaj się mogło więcej dziać. Schowek, w którym mamy książkę serwisową, właśnie kartę gwarancyjną z powłoki ceramicznej. W październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wykonana ta E, usługa e, dla po prostu zdrowia tak naprawdę lakieru. E, w schowku mamy jeszcze kabel z wejściem U S B. On służy do połączenia telefonu z multimediami, czyli z CarPlayem bądź z Android Auto. Bardzo fajnie, ponieważ tu mamy takie wyżłobienie na kabel. Ja to Państwu zaprezentuję. O, i teraz wszystko możemy sobie go wyciągnąć, z powrotem włożyć, a schowek nam się nie niszczy. To więc wszystko przemyślane zgodnie ze sztuką. Autko cały czas jest odpalone. Nie wiem, czy mówiłem, to jest, jest to litrowa jednostka benzynowa, z którą nie ma żadnych problemów. Auto zresztą było na bieżąco serwisowane, wszystko dbane w jak najlepszym sposobem. Więc chociażby te rzeczy właśnie typu ceramika, zabezpieczenia antykorozyjne podwozia tego samochodu, to naprawdę będzie przyszłemu właścicielowi służyć na lata. Jeśli chodzi o miejsce dla kierowcy, ja oczywiście metr osiemdziesiąt pięć standardowo wzrostu. Mój brat prawie że dwa metry i tym samochodem również spokojnie podróżował, tak więc tutaj nikt się nie musi bać, że dla kierowcy miejsca nie będzie. Od razu muszę powiedzieć taką ciekawostkę. Te przyciski, czyli od generalnie multifunkcji, od tempomatu, one nie działają. One są tutaj tylko i wyłącznie dołożone po to, żeby ten samochód, żeby ta kierownica troszeczkę lepiej wyglądała. Niestety są one bezużyteczne, po prostu nie są one nawet podłączone, ale dla oczywiście przyszłego właściciela, tak jak w bagażniku pokazywałem, mamy te oryginalne tutaj właśnie nakładki. Te po prostu trosze, troszeczkę lepiej wyglądają dla samego oka, dlatego też są zamontowane, aczkolwiek tak jak mówiłem, od razu podkreślam, są one niesprawne, są one niepodłą-, są one niepodłączone, tak więc są bezużyteczne tak naprawdę. Klakson oczywiście wszystko działa. Przebieg samochodu pięćdziesiąt dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć kilometrów, ponad pół zbiornika paliwa. Przepraszam, nie zdążyłem spuścić. Tutaj e, mogą się zacząć Państwo śmiać. Oczywiście wszystko w ramach żartu. E, elektrycznie e, regulowane lusterka, elektryczne szyby przednie, regulacja wysokości świateł. E, co więcej, radio dotykowe, oczywiście z Bluetoothem, z głośno mówiącym zestawem, wszystko w języku polskim, jak Państwo widzą. I tak jak mówiłem, mamy tutaj, jeśli posiadamy telefon z Androidem, oczywiście przez kabel się łączymy, jeśli posiadamy system iOS, czyli generalnie iPhone'a, również się łączymy, wtedy mamy cały ekran telefonu tutaj, mamy mapy Google, czyli coś, co jest moim zdaniem najbardziej potrzebne do podróżowania. Oczywiście nawiewy ciepło, zimno, prędkość nawiewu, rozdzielenie, gdzie ma nam ten nawiew wiać, klimatyzacja oczywiście sprawna, podgrzewana tylna szyba, obieg zewnętrzny lub wewnętrzny, wszystko tak jak w standardowym samochodzie. W tym miejscu mamy wejście na zapalniczkę, dwa Uchwyty na kubek, tutaj kolejny schowek, cup holder taki na dużą butelkę z tyłu. Oczywiście zwykły, tradycyjny, manualny hamulec ręczny. Gałka zmiany biegów, zobaczcie właśnie na te wszystkie szczegóły, bo ja troszeczkę o tym zapomniałem. pięćdziesiąt dwa tysiące przebiegu, kompletnie nic nie jest wytarte, na ten przycisk nie patrzymy, bo on jest dołożony. Tak więc wszystko w stanie idealnym. Wnętrze utrzymane wzorowo, zewnętrznie ten samochód również w idealnym stanie. Podsumowujmy sobie może samochód. Macie Państwo auto w stu procentach gotowe do jazdy. No już można powiedzieć, że sprawdzone przez nas, bo już cztery lata w rodzinie ten samochód jeździ. Auto sprowadzono osobiście przez nas, dwa komplety kół, alufelgi letnie plus koła stalowe na zimę. A na aucie macie Państwo zainstalowaną, tak mogę powiedzieć, powłokę ceramiczną oraz oczywiście pełna obsługa podwozia, zastosowanie również antykorozyjne po to, żeby ten samochód służył na lata. Ja oczywiście w razie pytań zapraszam do kontaktu, z chęcią postaram się Państwu pomóc, odpowiedzieć na jakieś może trudniejsze pytania, może coś pominąłem, zawsze służę pomocą. Dodam tylko, że transport tego samochodu na terenie całej Polski jest gratis, tak więc super opcja, żeby nie wychodzić z domu, po prostu żeby być takim wygodnym i żebyśmy to my przyjechali do Państwa już Waszym nowym samochodem. Na dzisiaj to wszystko, pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!